Do pruszkowskiego Zana po pandemicznej przerwie wróciła konferencja Zaangażuj wszystkie zmysły, organizowana przez liceum we współpracy ze Stowarzyszeniem Nauczycieli Matematyki. Patronat honorowy nad wydarzeniem oprócz powiatu pruszkowskiego objął mazowiecki kurator oświaty. Konferencja miała charakter wykładowo-warsztatowy i była doskonałą platformą do wymiany doświadczeń wśród pedagogów matematyków.
Myślę, że zawód nauczyciela jest chyba taką samą misją jak zawód lekarza. Jeżeli nie będziemy pogłębiali swojej wiedzy, nie będziemy uzupełniali swoich umiejętności o to, co niesie codzienność, to, co wnoszą nowe nauki. Teraz jest dużo różnych warsztatów na temat neurodydaktyki, więc my musimy być na bieżąco. Zmieniają się warunki pracy, zmienia się podstawa programowa, zmieniają się wymagania egzaminacyjne, dzieci się zmieniają, ich rodzice się zmieniają. My musimy z tym wszystkim sobie poradzić. Dzielimy się swoimi problemami, chwalimy się tym, co udało nam się osiągnąć. No i mówimy też o porażkach, tak? Co nam nie wyszło, jakie metody zawodzą, w jakich klasach, z jakimi dziećmi, z jaką młodzieżą.
Gości powitał koncert uczniowski zespołu Memento Musica, który zaprezentował repertuar filmowy. Konferencję zainaugurował wykład doktora Michała Szurka, który był wstępem do serii zajęć podzielonych na trzy sesje. Co ciekawe, Zaangażuj wszystkie zmysły nie było dedykowane tylko nauczycielom. Spora część warsztatów była skierowana do uczniów na różnych szczeblach edukacji. Do Zana tego dnia przybyli nawet zerówkowicze, na których czekały gry Inków prowadzone przez Karola Sienkowskiego.
Próbuję te dzieci z edukacji wczesnoszkolnej nauczyć dodawania, szczególnie te dzieci, które mają jakieś problemy z matematyką i to świetnie mu wychodzi. Już niektóre szkoły włączyły tą grę Inków do swoich programów nauczania. Mamy panią Grażynę, która przyjechała i to już jest taki naprawdę XXI wiek, bo to w goglach uczy tej geometrii.
Wspomniane zajęcia pod nazwą Wirtualna rzeczywistość w nauce geometrii, prowadzona przez Grażynę Morgę, postawiły przed uczestnikami zadania z zastosowaniem najnowszych gogli VR MetaQuest i programu komputerowego Neotree VR. Uczniowie poruszali się w przestrzeni wirtualnej, pracując nad geometrią trójwymiarową. Technika ta w praktyczny sposób doskonali nie tylko wyobraźnię, ale również rozumowanie przestrzenne.
W innych salach równolegle odbywało się wiele paneli poświęconych m.in. przygotowaniu do egzaminów. Sporą uwagę poświęcano także rozważaniom nad metodyką edukacji. Przykładem były zajęcia pod nazwą Matematyczne myślenie czy Jak wkręcić uczniów w lekcje matematyki.
Chcemy coraz lepiej przygotować uczniów do egzaminu ósmoklasisty, do matur, do egzaminu maturalnego, ale tak naprawdę to do wejścia w życie. Matematyka to nie tylko egzaminy i ja na przykład tłumaczę swoim uczniom, że nie muszą być zdolni z matematyki. Oni mają opanować materiał na tyle, na ile im potrzeba, żeby zdać egzamin. Natomiast najważniejsze, żeby mieli pasję do czegoś, tak? I rozwijali te swoje pasje.
W przerwach od wykładów i warsztatów na uczestników czekały stoiska wydawnicze, które zawsze towarzyszą konferencji. Nie tylko podręczniki, ale również materiały dodatkowe czy gry edukacyjne są nieocenionym uzupełnieniem w pracy nauczyciela matematyki. Kolejne spotkanie w ramach Zaangażuj wszystkie zmysły w Zanie za rok, tradycyjnie na wiosnę.